My nie promujemy zajadania się tłuszczem, czyli tej diety keto, która była stosowana, która zaczęła być stosowana u dzieci chorych na lekooporną y, padaczkę. To ma swoje miejsce i nadal się stosuje ten procent makroskładników u właśnie takich pacjentów, ale to, co my promujemy, to nie zalewanie się tłuszczem i nie dieta oparta na tłuszczu przede wszystkim, tylko my powtarzamy jasno, nie bój się tłuszczu nasyconego, on...
Ale nie dodawaj go na siłę.
Ale nie dodawaj go na siłę i oczywiście ta kawa kuloodporna jest naszym, można powiedzieć, takim znakiem rozpoznawalnym tego początku, bo ona jest bardzo, mi, mi bardzo pomogła pozbyć się głodu rano, bo jak rano jeszcze na początku czujecie głód, kiedy ominęliście śniadanie, to wypicie takiej kawy z tłuszczem daje tobie sytość do godziny jedenastej, dwunastej, czasami trzynastej i to pomaga zdecydowanie, ale potem to jest ten element, który trzeba ograniczać, czyli ten tłuszcz trzeba dodatkowo eliminować, a tłuszcz idzie z mięsem, z jajkami i z orzechami.
No to